Przy okazji wrocławskiego Brave Festival organizowanego w proteście przeciw wypędzeniom z kultury, w oleśnickim Mokisie gościła afrykańska grupa muzyczna z Tanzanii.
Ndizi.
Maduma Women's Drumming Group to wyjątkowy zespół, którego występy odwołują się do muzyczno-tanecznej tradycji Mapelembo, dosłownie polowanie. Pierwotnie pielęgnowanie owego rytuału tanecznego należało do mężczyzn. Dzisiaj dzięki silnej inicjatywie kobiet z plemienia Gogo przerodziło się to w tradycję muzyczno-taneczną, którą kobiety z dumą wykonują i nazywają swoją.
This is my first time coming to Poland.
W Polsce jestem po raz pierwszy, a tak naprawdę to po raz pierwszy wyjechałem z Afryki.
In, in fact, coming out of Africa, coming to, to Europe, it's the first time.
Po raz pierwszy przyjechałem do Europy.
It has been a wonderful experience, and everybody is, uh, you know, it's just, everything is just awesome.
To jest niesamowite doświadczenie dla mnie. Wszyscy są strasznie sympatyczni.
And it's first time to be in Europe, and, uh, you know, the feeling of flying and enjoying wonderful, meeting wonderful people all over the world, and
To pierwsza wyprawa do Europy. Znacie pewnie wszyscy to uczucie pierwszego lotu. Cieszę się spotkaniami z bardzo miłymi ludźmi, a jednocześnie
delicious food of Poland.
wyjątkowo smakowite polskie jedzenie.
Nakulonjela iye gwe nakulonjela gwegwe walema.